A witam wszystkich uczestników gry Hearthstone. Dzisiaj może zagramy nową karczemną bójkę, co? Dla odmiany. <laughs> Dla odmiany zagrajmy. Zobaczymy, co tu jest w tym tygodniu. <laughs> Dziadek co tydzień gra na karczemnej bójce. <laughs> No dobra, kogo tu wybrać? Kogo tu wybrać, co? Może księciunia, co? Czarnoksiężnika. <laughs> Dziadek księciunio mówi. <laughs> No dobra, zagrajmy tutaj. Zobaczymy, co u księciunia słychać. Okej. A znajdzie się jakiś? Znajdzie się, oczywiście. Godny przeciwnik. <laughs> Godny. O, dwóch księciuniów będzie. <laughs> Dziadek księciunio? Nie. <laughs> Okej, no dobra. Co tutaj? Co tu mamy? Co tu mamy? Czy mniej wszystko ja nie mogę. Może to nic nie da, że odrzucimy te niestabilne portale, bo i tak przyjdą chyba, co? No dobra, zobaczymy. Zaryzykujemy. No pewnie, że tak. <laughs> Tak jak przypuszczałem. O, dziadek z monetą gra. Mamy 0 kosiory. <laughs> Jeden kryształ many. <laughs> No dobra, no to co? No to muszę zużyć chyba, co? Zużyjemy. O. Zagrajmy tutaj 3 mniej, ok, zerówkę kosztuje. No dobra, zagram to chyba, co? Zerówkę kosztuje, to co nie zagrać? <laughs> Nie będę czekał. <laughs> Okej. 3 mniej, 3 mniej. No dobra, zagramy coś takiego chyba, co? Też zerówkę kosztuje, okej. No dobra. Nie umarli, jakiś nie umarli. <laughs> A dziadek jeszcze żyje. <laughs> 63 lata. <laughs> I'm live. <laughs> Jeszcze żyje. A tu zobaczcie, że zamiast mniej kosztować, to więcej kosztuje. <laughs> No dobra, trudno. Okej, zagram to może. I zerówka. Boskie tarcze, boskie tarcze. Tu jedźmy może tu, może w twarza, co? Walniemy na bohaterowicza. <laughs> Na bohatera. Ten ma odrodzenia jakieś, odrodzenia.
Magnetyzmy i tak dalej. Zobaczymy. <laughs> I jedzie tu, jedzie. Jest samowicie. Odrodzonko, jeden punkt. Ja cię, ale leci, ale leci. Ta! Ale pojechał. <laughs> Jeszcze mu mało. <laughs> No jeszcze mu mało. No dobra, no przyzywamy coś, no. Przyzwiemy coś. Co teraz tutaj? Nic tu nie mogę rzucić. <laughs> No dobra, chyba to wszystko gotowe. <laughs> Aj, taka karczemna bójka. Karczemna. Ważne, żeby nie iść do karczmy się nawalić. <laughs> Nawalić się i rozrabiać. <laughs> No dobra, co tutaj? Porządkować coś, czy nie? Co? Ja cię. Dobra, może zagrajmy to. Jakieś duszyczki. <laughs> Ta. Porządkować coś? Ja cię. Może jeszcze nie, co? Może jeszcze nie. Co tu robić, panowie i panie? <laughs>
Zasłona opada.
Może warto to zagrać, nie wiem.
Możecie szukać mocy, lecz ja daję wiedzę.
Coś tam uporządkujemy. No dobra, tutaj nic, nic więcej, nic, nic, a nic. <laughs> Porządek uporządkowaliśmy, zobaczymy, co z tego wyjdzie. To, ja cię, jo. Błoskie tarcze, cofkę jeszcze robi. Ja cię nie mogę. Ta, co tu robić? <laughs> Co tu robić? Znowu porządkować coś? <laughs>
Nieskończone prawdy.
<laughs> Dajcie mi chwilunię. Dwa to mało będzie. Malutko.
Zasłona opada.
<laughs>
Możecie szukać mocy, lecz ja
No dobra, jeszcze raz może uporządkuję coś.
Gotowe.
Co tu robić? Nic tu nie zrobię. <laughs> Nic tu więcej nie zrobię. Szokohara, co on tu wyprawia? Co on tu wyprawia? Masakra, jak to mówicie. A, jeden mniej. No pięknie, pięknie tu jedzie. Ta, niesamowicie. Ta. Dajcie mi chwilę, nie? <laughs>
Nieskończone prawdy.
Co tu robić? Może tego, nie wiem, pojadę.
Prosta.
Pff. A kogo tu jechać? <laughs>
Prosta.
Dobra, może tu, może tu.
Gotowe.
Niech on tutaj wali tego książę, księciunia. <laughs> Malkazara. <laughs> Księciunia. No dobra, a la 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 la. A widzę, że chyba dziadek porażki dostanie. <laughs> To porażka będzie, ale takie porażki też musicie oglądać. <laughs> Oczywiście, że tak. A to kopię, kopię, przyzwie kopię, przyzwij kopię. No dobra, coś takiego zagram, nie wiem. 5, ja cię. Losowego. <laughs> Losowy. Okej, no dobra. To wszystko, nic tu wiem, nic tu po mnie. <laughs> Ła, symfonia grzechów. Ja cię, to świetna karta, świetna. Aj, zobaczcie, zobaczcie, co tu będzie. Kradzieże życia. Ta, ja wtasował. Ja cię nie mogę. To już po mnie, już po mnie. Już po mnie będzie. <laughs> Dziadek, co, gdzie ty się nadajesz do karczemnej bójki? Ja, jeszcze prowokacja, nieuchwytność. <laughs> Nie. <laughs> Nieuchwytny cel. I co teraz robić? Co tu robić?
Weź tu graj, no weź tu graj. Prowokacją się zastawia, nie wiem. Ten może nieuchwytny cel trzeba jechać. To trzeba, nie ma wyjścia. <laughs> Nie ma wyjścia. No dobra, poczekamy, poczekamy. Tu pięknie, pięknie. Karcioszki dobiera. Ja cię, 16, ja. Ale sobie naładował. <laughs> To niemożliwe. <laughs> Szokohara niszczy. Ja cię, dobrze, że agonię mam. Misiaczek jakiś wpadł. <laughs> Misiaczek. Z prowokacją. No, ale nie chciał jechać go. No dobra, no szukajmy czegoś, nie wiem. Co tu robić w ogóle. Jeszcze raz chyba. <laughs> Kogo tu jechać? Dobra, tu może. Jeszcze raz może. No dobra, o.
Gotowe.
Strażnicy z okrzykiem bojowym. <laughs> Strażnicy. No dobra, to wszystko. To wszystko. Teraz jego kolej. On tutaj narozrabia. <laughs> Co? <laughs> On tu narozrabia. Ile temu kart? 15 kart zostało, a w ręce jeszcze ile ma? Max. Ja 17. <laughs> Ale na ręce ma jeszcze. Ja cię. Ukrył się, ukrył się. Ja. Kryje się. <laughs> Będzie jechał. <laughs> Ale będzie jechał. No dobra, szukajmy czegoś, no. Co tutaj? Zrywa jakiegoś mamy. No spróbuję tu. Jeszcze raz chyba. Już stawiam wszystko na jedną kartę. <laughs> To smoków nie mamy tutaj, nie mamy. No dobra, rzucę to chyba. No co, no to w twarza jadę, no bo co? Ma tu dwie prowokacje jeszcze misiaczków małych do pojechania. Zobaczymy. <laughs> To zobaczymy, popatrzcie. A tu już mało zostało, 15 tylko. 8, a pance 8 i 7. <laughs> Ta, malutko. <laughs> No jedzie tych misiaczków. I dobiera, i dobiera. 10 kryształów many. Ja, o nie, zaklęcia. A kołem zakręci, to już po mnie będzie. <laughs> Losowe teraz będzie. Walił losowe. Ja cię kopiuję coś. Ja cię. 3 obrażeń, ale komu? Temu. Ja cię. Prowokacja jakaś. O cię, to pełni zdrowia. <laughs> I plus 5. Ajajajajajajajaj, ale siecze. Ja cię nazbierał do pancerza. To cię. O nie, tylko nie na mnie. Tylko nie na mnie. Ja, <laughs> pięknie tu jedzie. Masakra. Zobaczcie, co tu się dzieje. <laughs> I dwa jeszcze. Masakra. I uderzenie jeszcze. <laughs> O cię, je. I sąsiadom. <laughs> To sąsiadom jeszcze. I splugawienie jeszcze, sekrety, 8 do zdrowia, masakra. No mówiłem, że będzie po mnie. <laughs> Nie damy rady, no. Nie damy rady. Weź tu, no i weź tu graj. <laughs> To weź tu graj. No dobra, spróbuję to zagrać, nie wiem. Co tutaj? Monety jakieś, co nam moneta? Już nam nic nie da moneta. <laughs> Ja cię.
Do gruntu.
Masakra, no tu trzeba jechać, nie ma wyjścia. Kopiję jeszcze. <laughs> To. No wykończy normalnie, wykończy. No spróbuję tu jeden, malutki, no.
Mam za dużo.
Już nie damy rady chyba. <laughs> Tura przeciwnika, jemu starczy. <laughs> Jemu starczy. Oczywiście, że tak. No pięknie tutaj rozplanował. -4, ja cię nie mogę. <laughs> No ale robiłem co mogłem, robiłem co mogłem. Okej, no mamy porażkę, mamy. No niestety. <laughs> No dobra, jakieś tam osiągnięcie mam. No. Zagrałem coś, jakieś złote monety będą. <laughs> Okej. No dobra. Jeszcze rozegraj z księciuniem, czarnoksiężnikiem. <laughs> No dobra, ale to już może następnym razem. <laughs> No dobra, pozdrówki dla wszystkich. Tak jak mówiłem, takie pojedynki też musicie oglądać. Porażki są, oczywiście, że są. <laughs> Okej, dobra. Do zobaczenia. Mam nadzieję, że tam dziadka kanał was bawi. <laughs> To jakieś suby jak tam dajecie, no to oczywiście dziadek się cieszy. No. Już nie przedłużam. Cześć, hej, pa. Pozdrówki dla wszystkich. Życzę jak najwięcej wygranych. Jak najwięcej oczywiście, że tak. <laughs> Cześć.